Witam, ja jestem Wlocz, widzimy się w kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4, naszymi totalistycznymi Chinami, Republiką Chińską. Bliski Wschód ostatecznie podzieliłem tak, to zostawiłem jako taką, wiecie, strefę pod chińskim zarządem, żeby nie było problemów w przyszłości. Ponieważ uznaliśmy, że wszyscy się naparzają o ten region, jeszcze Kurdowie chcą do tego go jacyś, więc nie, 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 nie. Ogólnie to bym zrobił Kurdystan, to wtedy jest chyba to, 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 jakoś i... Nie pamiętam, ale Kurdystan jest fajny, tylko że nie zrobiłem go, bo... Po co? Byłby dodatkowy zamęt, to tak to I tak już żałuję, że ten Bagdad zrobiłem, w sensie no... Mogłem to tutaj Iran jakiś wielki zrobić, czy coś. Ale przynajmniej Syria jest fajna. No, co tu dużo mówić. Jedziemy dalej, znowu z surowcami. W międzyczasie podbiłem Birmę. Tak, spadochroniarzy tych co wystawiłem. Wystarczy pozrzucać na tyły, tylko że nie miałem samolotu, więc z buta ich zdobyłem. Już resztę podsyłałem tę dywizję z powrotem tutaj. Co więcej, wszyscy... I teraz tak, rozkazy muszę podawać, bo najpewniej będziemy walczyć i z Ententą. Teraz, czy Ententa? Czy Ententa bierze i Australia? Goddammit.
准备完毕，长官。
Dobra, ponieważ brakuje nam wojsk i tak bardzo nam brakuje, zrobimy niestety tak. Wolałbym tych spadochroniarzy tak nie ruszać, ale trudno.
准备完毕，长官。
Wy na wszelki wypadek tutaj. Tak.
准备完毕，长官。
Wy tutaj. I tak. Myślałem, że czy Afganu nie podbić, ale boję się, że zbyt szerokiego frontu. Czy tu? Co tu robią Japończycy? Ach, dlaczego? Dobra, tu ja muszę się bronić po prostu. Weź tu machnij nawet. Nie no, mam wypowiadać wojnę, a jestem niegotowy, super. Ech. Tu nic nie mam, a to...
Mongolia. Dobra, trzeba zacząć brać od papetów.
准备移动。
Ale chyba mi się generałowie pokończyli, najgorzej. A jeszcze zobaczmy, co mamy tutaj za ekipę. Korea. Czy tu jeszcze mam? Ej, was w sumie zabiorę. What?
准备。
Się odwaliło. Ile wy macie tych dywizji?
准备移动。
Okej.
注意。
Co to jest to? To wam oddamy. Jeszcze jest jedna. To też wam oddamy.
准备。
To. I to oddamy.
准备完毕，长官。准备完毕，长官。
Kawalerię możemy zachować jako szybkie jednostki. To zachowamy.
有何指示？准备移动。
A, bo wy macie głównie kawalerię, no dobra.
准备移动。
Wy macie te pewnie śmieszne, brzydkie milicje, dokładnie. Tego nie potrzebujemy. Czemu Azjaci jadą tak w kawalerię? Dobra. Okej. Okej.
准备。准备完毕，长官。
Dobra, jechać. Miałem w ogóle plan, mówię, żeby podbić jeszcze Afgan, żeby wziąć wschodnie Indie i Holandię w ogóle podbić, żeby to stworzyć drugi front. Ale jak przemyślałem, ile ja bym musiał się męczyć z tym, to nie. Ja podziękuję. Zresztą tak naprawdę chcę nową serię. Tak jak dzisiaj nagrywam, to ta ankieta ruszyła, więc zobaczymy, co wygra. Trochę powiem szczerze, że to już tak będzie po ankiecie, że trzam za Chiny najbardziej, kurwa, za Kajzerkę, kciuki za chrześcijańskiego wataszkę i za trochę Fengtian i Federację jego bez pomocy Japonii oraz za Guangxi i ziomków naszych dobrych.
Tak, nie można wystawić, bo coś tam, super. A, bo nie ma manpowera. Zaraz będzie manpower, zaraz to zobaczycie, jaki będzie manpower.
注意，
Brzydko mówiąc się zestracie, a nie manpower dostaniecie.
有 何指示？
No, dokładnie. Dobra, idźcie szybciej. Wiem, że jest upalne słońce i w ogóle, i w ogóle.
准备完毕，长官。注意，
O mój Boże, wytuję. Chła.
准备完毕，长官。
Dobra, wszyscy mają atak, wszyscy. Oprócz tego pana. To dotrzyj w ogóle. A, bo ja na pauzie jestem, a ja czekam, aż oni dojdą. God damn it. Widzicie, tak to jest już po prostu mnie ta seria tak męczy, ale mi się zarazem podoba, powiem szczerze. A, bombka atomowa. Atomowo-pokojowa. Mogę już. Czy to znaczy, że ja zrobiłem już wcześniej? O, zrobiłem. Weźmiemy też większe, lepsze surowce. Jutro powinno się skończyć badanie. Dobra, jeszcze jeden dzień. Dokładnie. Dobra, na szybko. Serio? Aż tak? Okej. Tych fabryk to potrzebujemy drogi ogarnąć i wszystko. Właśnie, bo jak wy skończycie to robić... Dobra, róbcie te drogi do Europy. Ja wiem, że tutaj jest potrzebne to jak... Nie wiem co. W ogóle skąd wy dostajecie zaopatrzenie? Nie no, lepiej niech tamtędy idzie. Bo jak tędy może iść do tych, co nie? A tutaj przy okazji ten front zaopatruje.
是的，长官。
O, serio? Dobra. Hop. I ura. Podobnie w sumie tu można. Hop. I ura.
A, dobra, samoloty. Zapomniałem zebrać samoloty w ogóle na nasze. Pierwsze co... Niech wszystkie samoloty wrócą tu, nawet jak jest ich tam za dużo. I potem je rozdysponujemy. Super. Poprawiamy i tak relacje ile się da. Dobra, to też zrobimy. <clears throat> My poprawiamy relacje cały czas. Dobrze. O, super. Tu już wyrobiliśmy tak, żeby być na bieżąco. Wy możecie wypłynąć, rajdować konwoje. Przecież wiecie co? Fajnie by było, żebyście wy tu konwoje rabowali. Tędy wszystko płynie. Jak dobrze pójdzie, to nie odetniemy szybko od zaopatrzenia. Przynajmniej od większości. Potem zrobimy to samo z Ententą. Dajcie, Azja to surowce. Azja to jest serce wszystkiego tutaj. Dobra, okręty podwodne nam niepotrzebne na chwilę obecną. Więcej surowców na pewno. A, ogarnął się świat w końcu, przynajmniej nam. O, wy już 3 dywizje wystawiliście. Jak ja wam gratuluję. Mudzynki moje. Wy wciąż nie macie drzewka własnego? Nie, wy macie drzewko jakieś. Biedo, ale macie. Wow. Zapomniałem o tym. Wy to wiem, że macie. Nie, wy macie generyczne, bo socjaliści. Ha, ha, ha. Okej. To jest ciekawe, że... Ej, on ma... Uuu.
Okej, ty nie masz. Co w ogóle wy robicie? Drzewko dalej swoje piękne, okej. A ty? Masz jakieś drzewko? Pewnie nie, nie, co ty. Tu chłopakom dałem kora, bo oni nie mieli, a powinni mieć. Tu teoretycznie też mógłbym dać, ale już wiecie, w par 6 to. Coś jest ważnego? Nie, to jest już strefa, wiecie, taka zdemilitaryzowana dzięki nam. Dobra, chyba jedziemy w wojenkę, czy jeszcze poprawiamy relacje? A, bo my ten cel robimy. W tym celu. Dobra, to poprawiasz. Poprawiasz. Ej, my mamy z nimi pakt o nieagresji cały czas, serio? I wy z Panamą walczycie. Ej, no to jest świat lubi, nie ma krajów, które by nas nie lubiły chyba, tak wiecie, mocno. Bo nie lubią to nas pewnie nawet Indie, no właśnie. Tutaj nic dla nas, tutaj nic dla nas. No właśnie, to nie możemy robić, bo nie mamy manpowera. To możemy potem zrobić. Dobra, wiecie co trzeba zrobić teraz? Jeszcze chwila, jeszcze moment. I idziemy na wojnę totalną. Chcecie wojny totalnej? Nie? No dobra, to wracamy do domu. <laughs> Nie ma. Nie ma, musi być jedna wojna totalna. Z całym światem zawalczymy. A wy tu macie jakieś, dobra. 2, 3.
准备移动。
Wy macie, że wam się nie uda.
注意，准备。
Chwila, bo ja muszę poogarniać, który jest gdzie.
是的，长官。
Ty.
准备。
Ty.
有何指示？集合。
Zaraz, ty jesteś w Europie. Zostań tu. Ty jesteś w Azji, to lecisz tutaj. O. Albo wiesz co, ty pójdziesz tutaj.
有何指示？
Ty pójdziesz tutaj.
I ty... Tak, ty idziesz tutaj. Wam mieliśmy znaleźć na szybko generałów jakichś. Nowy i nowy. Wang Wu. Dobra, wy macie głównie piechotę.
是的，长官。
Wy macie głównie kawalerię.
注意。
Jedź ty, trzeba to zrobić do końca, nie ma czasu.
有何指示？
Czas antenowy nie może się marnować, trzeba nagrywać już kolejne serie. O. Ty będziesz miał rozkaz ataku tu. Co to za linia, to nie wiem, więc poprawimy. O.
命令。
A ty będziesz miał rozkaz ataku tu.
来来来，喝完了这杯再说吧。
Gratuluję wam, towarzysze. No, Amerykańcy, zróbcie to, błagam. To szybko zerkniemy, co Amerykanie robią. Pewnie samoloty. Mhm. Oczywiście, że tego nie tknęli. Czemu wszyscy robią samoloty? Róbcie mi te drogi. A, dobra. Dobra, flota gotowa, wszystko gotowe. Czy jeszcze... A nie, nie, z wami nie poprawiamy. Czy jeszcze z kimś poprawiamy? Super. Z Niemcami też mamy najlepsze. Błagam, weźcie ich olejcie, nie chce mi się robić wojny totalnej. Zaczęło się. Nienawidzę!
有何指示？有何指示？
来来来，再敬你一杯。
A, bo nie wyzwali ich, dobra. O. Uuu. Czy wy do kogoś dołączycie, to jest ważne pytanie. Tak!
Dobra, to jest gówniany event, więc i tak go możemy zrobić. Tak, Hongkongu. Hongkongu, Hongkongu zdechu. Kim my teraz walczymy? Nie jest tak źle.
来来来，再敬你一杯。
Was nie wzywamy. Was staramy się na razie nie wzywać też. Ja czekam, aż oni Bułgarię wezwą. Tak, zobaczcie. Rozwalimy Bułgarię. Dobra, zobaczmy, co się stanie zaraz. Dobra, rozwalamy Bułgarię, to nam się front bałkański otworzy. Ja chcę Wielką Serbię. Dobra, lista wrogów pomału rośnie. Ale nam to nie przeszkadza. No dajcie jeszcze Rumunię. Dokładnie, Szanghaj też padł. Pozwólcie sobie, patrzcie co i jak tam, bo ja nie mogę niestety wszystkiego tak robić. Smuteczek.
有何指示？
O mój Boże, a te łopy co robią?
有何指示？
Zresztą jechać jak chcecie. Okej, ten jest niby chory, ranny. Okej, wy przestań, przestań atakować jeden z drugim.
准备完毕，长官。命令。
Ja spuszowałem ich, lekko nie. Już? Lul. A jest, zniszcz ich. Halo, umierajcie. Okej, to teraz tak. Nie rozumiemy się, dobra.
集合。
Dobra. Jak ich wezwę, może wszystko się pochrzanić. A ja muszę zniszczyć to i przerzucić tych ziomów tutaj.
有何指示？
Tropnie.
注意，准备完毕，长官。
Cały świat zwrócony przeciwko mnie.
集合。
Takie coś walczyłem. Dobra, oni są niepodlegli. Czy oni pójdą w Ententę? To jest ważne. Nie to! Czy wy pójdziecie w Ententa? Raszowało mi? Nie, dobra. Okej, wy pójdziecie, macie fajne bonusy i w ogóle. Jakie wy macie drzewko polityki zagranicznej? Macie coś takiego w ogóle? Nie. Okej. Okay. No. Ua. Ua.
有何指示？
O, w końcu. W tym momencie możemy zakończyć serię tak naprawdę. Ale wiecie co? Robię skipa i widzimy się... Albo wiecie co? Widzimy się w kolejnym odcinku, jak już będzie konferencja pokojowa po wszystkim. Albo zobaczę, zrobię skipa i wiecie, spotkamy się za chwilę, jak już będzie po wojnie. Albo w ogóle ręcznie spisuję, bo już widzicie, Indie ciśniemy, Niemców tam na południu w Azji ciśniemy. Zresztą pokażę jeszcze Rosję też pociśniemy. No to nie ma sensu po prostu dalej grać. Jakbym jeszcze pocisnął w sumie tylko. Wiecie co? Mam taki fajny pomysł. Nie, czekaj, jak to było? Kurde, nie pamiętam.
Dajcie chwilę, przypomnę sobie, jak White'a się robiło i widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy. No, widząc, że nas nie zatrzymają. Tak, to jest komenda allow deploy i yes man. I teraz zobaczcie. Japonia, pamiętając porażkę naszą, zgadza się na White Peace'a. Kim tam jeszcze walczymy? Z Niemcami możemy akurat powalczyć. Ententa, mając własne zmartwienia, tak samo zgadza się na Peace'a. Aha, bo to jest ten yes man, że możemy zapraszać ich, dobra. Co tam jeszcze, z czym jeszcze walczyliśmy ze sojuszem? Teraz kto przewodzi frakcji? Kanada pewnie. No i wam muszę chyba dać to. A, i spisowała mi wszystko od razu. Okej, no problemo. Dobra. Może być. Czemu mi zniknęło tyle dywizji? Ja coś przegapiłem. Dobra, wiecie co? Nie wiem, czemu mi wyparowały te dywizje. Odzyskałem co prawda manpower za nie.
准备移动。
Dziwna sprawa, dobra, ale tak trzeba nie z tego ostatniego błędu, że wyparowało mi połowę armii. No, widzicie, już jest taki late game, że nawet się dziwne rzeczy dzieją. Więc kończymy ten odcinek i widzimy się w następnej serii. Cieszę się bardzo, że wam się Chiny tak spodobały, że się przyjęło to wszystko w ogóle. Wyłączmy to. Wyłączmy to. Nie wkurwi. Window. I widzimy się w kolejnej serii. Tak jak ankieta wygra, tak będzie seria, więc zobaczymy. Znaczy jedną mam zaplanowaną, tak, ale zobaczymy, czy się pokryje to z ankietą. Byłoby śmiesznie, jeśli tak. Zobaczymy, no. To heja, do kolejnych serii, do kolejnych w sumie zobaczeń i widzimy się już niedługo. Ciao!
Jeszcze jestem na chwilę, bo zapomniałem, jakie opcje mamy. Tam po tym Liberation możemy tych wyzwalać, wargole robić. Tu możemy robić wargole na... Możemy sobie skorować do końca już ten wszystko. Możemy tego MacArthur'a to chyba pokazywałem. Czy MacArthur'a, czy no jakiegoś tam Maca. Mac Royala. No to oczywiście robić te fabryki cały czas i doki możemy. I to wszystko. Tak więc jeszcze raz heja. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku już z nowej serii. Hej!